Hej, z tej strony Lena, a razem ze mną jest.
Marcysia.
I Natalia.
I jesteśmy tutaj, e, ponieważ chciałyśmy nagrać podcast o nazwie Małomiasteczkowi mm, i chcemy Wam opowiedzieć o tym, jak żyje się w małym mieście.
Yy, tak. Mm, nazwa wzięła się od tego, że po prostu przede wszystkim jesteśmy faktycznie yy, małomiasteczkowe, jesteśmy małomiasteczkowi, dlatego że mieszkamy naprawdę w malutkim miasteczku, jakim jest Węgorzewo. Chodzimy tu do liceum, yy, żyjemy, mieszkamy tu na co dzień i no, może wam się wydawać, że kurczę, jak to jest możliwe, ale my faktycznie tu mieszkamy.
Ludzie tutaj żyją. Węgorzewo jest miejscowością w miarę turystyczną. To jest chyba taka jedyna rzecz, z której Węgorzewo potencjalnie może gdzieś zasłynąć i ktoś może słyszał o tym mieście. Poza tym jest koło Giżycka, a Giżycko już wydaje mi się, że jest bardziej znane. Myślę, że ludzie przyjeżdżają tutaj na wakacje i super się bawią, ale wyjeżdżają sobie i wracają do swoich pięknych żyć, na przykład w wielkich miastach.
A my tu zostajemy.
A my tutaj zostajemy i żyjemy.
Życie się toczy.
Tutaj ludzie tutaj żyją cały rok.
Chodzą do szkoły, pracują i tak naprawdę nikogo to nie obchodzi.
I no też to nie jest tak, że wiecie, my mieszkamy w jakimś małym mieście przy Warszawie, czy coś takiego. Tylko my po prostu mieszkamy na naprawdę zadupiu i no najbliższym, większym miastem jest Giżycko, które <laughs> my możemy nazwać większym miastem, ale myślę, że inni ludzie no to tak średnio, bo Giżycko jest naprawdę również małe.
Nie możesz też zapomnieć o Olsztynie. Olsztyn to już jest metropolia.
No ale to jest wyprawa na cały dzień, żeby
Tak, ale
No dwie
tam
Olsztyn
godziny się jedzie, to
dotrzeć.
dwie godziny się jedzie w jedną stronę, a Olsztyn też nie jest jakimś wielkim miastem, ale mimo wszystko jak, jak ktoś jedzie do Olsztyna, to po prostu przywozi pamiątki, bo to jest wielka wyprawa na cały dzień.
prawda. Ze wszystkich stolic województw myślę, że Olsztyn jest najmniejszym miastem, także tutaj...
Myślę, że jednym z tak, bo w ogóle w Warmińsko-Mazurskim mieszka dość, dość mała ilość osób, więc yy, tak samo jakby to, to, to miasto wojewódzkie jest dość małe.
Dokładnie. I ogólnie to, to był wstęp. To był wstęp, więc nasz temat główny dzisiaj to wszędzie daleko.
Ale wiecie, też... Yy... No i właśnie na przykład daleko jest do Olsztyna, czy chociażby do McDonalda. I jak ktoś jedzie do McDonalda, myślę, że McDonald, McDonald dla wielu z was to jest po prostu codzienność. To już już...
Idziecie sobie po szkole do Maka, wychodzicie sobie z budy, idziecie sobie do Maka ze znajomymi i no i dobra.
Tak. I tak się toczy życie. Nasze życie tak nie wygląda. U nas jak ktoś jedzie do McDonalda, to po prostu przywozi innym, prosisz, prosisz go, żeby ci przyniósł, przywiózł nuggetsy czy frytki.
Tak, Boże, dosłownie, ja mam koleżankę, ponieważ ja mieszkam w internacie i jak ona gdzieś jedzie właśnie do jakiegoś Olsztyna czy coś, to zawsze się mnie pyta, chcesz coś z Maka? Ja mówię, pewnie dziewczyno, przynieś mi kurde nuggetsy, przywieź mi nuggetsy. I tu jest właśnie kolejny problem. To, że jest tak daleko do Maka, sprawia, że te nuggetsy są później zimne. Już nie wspomnę o frytkach.
Tak, i po prostu smak naszego dzieciństwa to są...
To są zimne nuggetsy z McDonalda.
Tak, sflaczałe frytki i zimne nuggetsy. To jest właśnie to.
Prawda.
To są uroki Węgorzewa. Nie oszukujmy się, tak to wygląda.
No ale otwierają McDonalda w Giżycku. Tak mi się przy...
No, otwierają od trzech
No tak.
Otwierają, no
lat.
I jest, plotki są non-stop, no ale teraz...
właśnie. Nie możemy wywalczyć tego McDonalda od tylu lat. Nie ma tu, nie ma, nie ma. Najbliższy w Olsztynie, mamy tyle kilometrów, cała wyprawa po prostu do Maka. No nie da się tak żyć. No <laughs> umówmy się, nie da się żyć bez McDonalda.
No ale wielu osobom teraz w takim razie mogłoby się wydawać, że skoro mieszkamy sobie w małym mieście, nie mamy dostępu do McDonalda, no to, wszy- to wszyscy tutaj są chudzi i zdrowi.
Cywilizacji.
Y, czy tak jest?
Nie sądzę. Mamy ryby.
Przyjedźcie i sami się przekonajcie.
<laughs> Prawda.
<laughs> Ryby są tuczące. Ryby mamy tutaj w wielu jeziorach słodkowodnych.
Ale tutaj nikt... Na... Tutaj jak pójdziesz do restauracji, to nawet nie... mała szansa jest, że dostaniesz rybę, która została tutaj złowiona.
Tak.
I to jeszcze w tym sezonie.
<laughs> Też Także nie przyjeżdżajcie tutaj, widzicie same, same, same minusy po prostu.
No, myślę, że przyjedźcie, żeby poznać po prostu kulturę Węgorzewa i
Ewentualnie nasz spokój, ponieważ niewątpliwie jest tutaj dużo spokoju. Jest dostęp do natury, są piękne lasy, są naprawdę piękne lasy.
jeziora, woda.
No i to jest prawda, jeżeli ktoś y, lubi naturę i jeżeli ko- ktoś jakby no, nie potrzebuje innych źródeł rozry- rozrywki, no to wtedy na pewno warto jest przyjechać do Węgorzewa.
Tak, i nie mamy też smogu. No tutaj
Czyściutkie powietrze.
Zero spalin.
pozdrawiamy ludzi z Krakowa.
<laughs> No właśnie, i wracając jeszcze do takich, wiecie, większych miast, czyli na przykład do Olsztyna, to niewątpliwie oprócz McDonalda jednym z głównych y, y, elementów naszej wyprawy jest zajazd do galerii, <laughs> do galerii handlowej, do galerii warmińskiej.
No, tak, bo my galerii nie mamy. Y, u nas jedyne sklepy, jakie mamy w Węgorzewie, to są po prostu supermarkety.
I
O tak,
Szmatek, butiki z odzieżą
szmateksy!
szmateksy.
dla kobiet po pięćdziesiątce, o, dzięki. Więc jak chcemy się ubierać, to przez internet albo rzeczywiście jak jest jakaś na przykład wycieczka szkolna organizowana do większego miasta, to
Prawda, na wycieczkach jest bardzo często.
Tak.
zawsze, zawsze po prostu, bo my tego tutaj naprawdę nie mamy.
Tak.
Obowiązkowe punkty wycieczki szkolnej to galeria i McDonald's.
Tak.
Tak, i tam zawsze wbrew pozorom, to nie jest tak, że idzie się do galerii i tam, nie wiem, na przykład idziemy sobie do kina czy coś. Nie, my autentycznie, galeria jest jednym z ważniejszych punktów yy, po prostu wycieczek. My tam potrafimy spędzić około nawet czterech godzin. Ostatnio byłam na wycieczce, no nie ostatnio, w zeszłym roku byłam na wycieczce, w której na galerię było przeznaczone około pięciu godzin, tak mi się przynajmniej wydaje.
Było tak mniej więcej, było, było. No, ale w każdym razie do galerii mamy naprawdę <laughs> no, bliżej y, niż do Rosji chyba. W sensie, czy tam, nie,
Znaczy, mamy bli- bliżej do
Bliżej do
sorry, bliżej do
Rosji niż
Rosji!
Rosji niż do galerii.
do galerii handlowej.
Właśnie, właśnie mi się tutaj powaliło, przepraszam bardzo, ale no naprawdę.
No bo jesteśmy właśnie, takie mamy położenie, no.
Takie mamy położenie. A w tych czasach y, super, świetna informacja, na, naprawdę.
Tak to jest.
Bezpieczna, niesamowita.
Tak. A naprawdę, no po prostu niektórzy, niektórzy nasi znajomi e, którzy chodzą z nami do szkoły, mieszkają naprawdę po prostu z, za ich domem jest szlaban, jest granica i no i tyle.
Prawda? I mają za- nie mają zasięgu w domu, bo im łapie rosyjska sieć
Dokładnie. Tak.
Tak,
telefoniczna.
Tak jest.
dokładnie, no.
Takie tutaj właśnie mamy zadupie i no, wszędzie po prostu jest daleko. Oprócz Rosji.
Słyszałam, słyszałam, że y, ponoć y, Ukraińcy, którzy tutaj przyjeżdżali, którzy uciekali od wojny, nie, uciekali też i z Węgorzewa, bo jesteśmy tak blisko Rosji. Więc to nawet nie jest tak, że tylko my chcemy uciec, ale po prostu ludzie, którzy tu przyjeżdżają, już chcą uciec.
No.
Czyli niezbyt dobrze to chyba świadczy, skoro mamy tutaj już trochę Ukraińców, a ja no nie słyszałam o tym, naprawdę uciekają.
Tak, ja słyszałam, że wiele osób tutaj jak, jakby nie wiedzieli dokąd jadą, nie wiedzieli dokąd jadą i jak się dowiadywali, że jadą właśnie tutaj na północ i koło obwodu kaliningradzkiego, no to po prostu powiedzieli, że nie, dobra, wysadźcie mnie gdziekolwiek indziej, ale ja nie chcę tutaj jechać.
Ja pierniczę. No właśnie, więc nawet nie jesteśmy tutaj bezpieczni, nikt tu się nie czuje bezpiecznie. Co jak co, ale jesteśmy na pierwszej linii frontu po prostu, jeżeli...
Mamy jednostkę wojskową tutaj.
No dosłownie, także no... No nieźle, chyba nieźle.
Ale no też właśnie, ym, no na przykład osoby, które mieszkają przy tej granicy, albo no nie tylko, po prostu osoby z okolic, my mamy problem z dojazdem gdziekolwiek, nawet do tego Węgorzewa, bo ja też nie mieszkam na przykład stricte w Węgorzewie i no autobus jest dwa razy dziennie y, do Węgorzewa i w weekendy nie ma żadnego, a ja też nie mieszkam jakoś daleko od Węgorzewa, tylko mieszkam w wiosce obok, a ci, co mieszkają troszkę dalej, no to już mają w ogóle problem, bo nawet nie mają jak się dostać do Węgorzewa, bo tutaj komunikacja nie istnieje. Tutaj jak trafisz na autobus, to jest po prostu cud. I są niby rozkłady autobusów, ale tak naprawdę to nikt nie wie, o której one odjeżdżają, kiedy, one po prostu są, kiedy chcą.
I dokąd jadą?
Tak.
Dokładnie.
Po prostu stoi jakiś autobus, dobra, już dobrze, że jakiś przyjechał, wsiadam, nie wiem gdzie on jedzie, ale po prostu wsiadam i jadę.
Ale dokładnie, ja mam taki sam problem. Ja, tak jak mówiłam wcześniej, ja jestem osobą mieszkającą w internacie. <laughs> Więc tym bardziej mam daleko i ja mieszkam w też pobliskim, powiedzmy, mieście, w Kętrzynie. Wow, też pewnie nikt nie słyszał oprócz majonezu. Wow, majonez kętrzyński.
<laughs> Bez kitu!
Wow, majonez. No nieważne, w każdym razie ja w tamtym ro- jeszcze w tamtym roku co niedzielę byłam w stanie przyjechać normalnie, miałam autobus do internatu i przyjeżdżałam, było fajnie.
Znak rozpoznawczy Kętrzyna.
Nie no, z roku na rok jest coraz gorzej i teraz ja już muszę kminić co niedzielę i wymyślać sobie jakiś środek transportu i najwyżej o szóstej czterdzieści mam autobus w poniedziałki, żeby dojechać do Węgorzewa. Świetne godziny, po prostu fantastyczne życie. Naprawdę, także naprawdę mamy daleko.
Ja pamiętam, jak e, jeszcze kilka lat temu, jak zaczynałam sama tak mniej więcej podróżować e, na małe dystanse, to były piękne rozkłady jazdy autobusów Węgorzewo-Giżycko i można było naprawdę sobie świetnie zaplanować dzień, że o tej godzinie jadę, idę sobie do kina, idę sobie, nie wiem, coś zjeść i potem mam autobus o tej godzinie z tego konkretnego miejsca i jest po prostu świetnie. Teraz Nie ma czegoś takiego. Teraz po prostu, no mówię, jeżeli przyjeżdża jakiś autobus, to po prostu jest święto, że w ogóle przyjechał. Ja czekałam kiedyś pół godziny z moją koleżanką, aż autobus przyjedzie. Autobus przyjechał z półgodzinnym spóźnieniem, weszłyśmy do środka i czekałyśmy kolejne pół godziny. Mimo że na rozkładzie była zupełnie inna godzina przyjazdu i w ogóle odjazdu tego autobusu.
I jeszcze najgorsze jest to, że właśnie te autobusy z czasem po prostu zanikają. Jest ich coraz mniej, coraz rzadziej i po-, no naprawdę, nie wiem, oni chcą nas tu zamknąć w tym Węgorzewie, że zaraz płot dookoła wybudują.
Tak. A potem, a potem jak się jedzie takim autobusem, to jest taki ścisk, bo wszyscy ludzie się pchają <laughs> przez to, że nie mają innego transportu.
Nie zdziwię się.
Jakby tych autobusów było więcej i jakby częściej jeździły, to by było tak łatwiej. No ale po co? Przecież to jest Węgorzewo. Po cholerę nam takie rzeczy, takie dogodności.
Ale no też z, dru- z, z drugiej strony, jak już się ma samochód, to jest też łatwiej, bo u nas nie ma korków, yy, nie ma parkometrów, parkingi wszystkie są darmowe. I no to faktycznie jest wygoda i również też wygodą mojego miasta jest to, że my możemy sobie spacerkiem w pół godziny do godziny przejść z jednego końca miasta na drugi koniec miasta. I no...
No i co, w Warszawie tak możecie? Nie.
Nie. Wy już musicie, wy już musicie jakieś inne środki komunikacji znaj- znaleźć, jakieś hulajnogi.
No i co? Głupio wam teraz, głupio wam!
Pff, u nas się chodzi na nóżkach, dlatego jesteśmy jednak troszkę chudsi i zdrowsi od was.
Kto jest chudszy, ten jest chudszy, Lena.
No spokojnie, to jest zdrowa sylwetka, pamiętajmy o tym. No, ale właśnie, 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 a propos tych autobusów jeszcze i komunikacji w ogóle, to u nas nie ma czegoś takiego, nie istnieje problem korków, nie ma, nie ma korków, jest po prostu świetnie. Już jak się trochę zaturuje jazda samochodem, to ewentualnie w godzinach szczytu, tak mniej więcej piętnastej, szesnastej, kiedy
Tak, kie-, kiedy, kiedy
Albo koło ósmej.
mniej, kiedy żołnierze wracają z pracy, wyjeżdżają z wojska, wtedy jest duży ruch, no ale to jest naprawdę rzadko, więc u nas to jest tak fajne, bo na przykład ktoś się śpieszy, zaspał do szkoły, mama wiezie cię do szkoły i nie musicie stać i się modlić, że no tutaj czerwone światło, Boże, Boże,
żołnierze wracają z pracy. Ale to naprawdę rzadkość, rzadkość.
U nas nie ma świateł nigdzie.
Boże, u nas nie ma, u nas nie ma świateł, yy, ludzie się wyprzedzają w mieście, więc spoko jest.
No właśnie. U nas nie ma ani jednej sygnalizacji.
To są akurat, no, plusy, to są plusy.
No tak, dojazd do szkoły w ogóle zajmuje bardzo mało czasu. Nieważne tak naprawdę, gdzie się mieszka. Ja mieszkam w porównaniu do tego, gdzie jest loka...
Chyba że jedziesz autobusem. <laughs>
Dobra, <laughs> dobra.
No,
W porównaniu do tego, gdzie jest zlokalizowane liceum, a gdzie ja mieszkam, to jest jakby zupełnie inny koniec miasta, a dojazd do szkoły zajmuje mi góra siedem minut. siedem minut to już jest takie zablokowane miasto i po prostu, no, stoi korek. Tak, około trzech minut i jestem w szkole.
No, no z drugiej strony niestety jak się spóźnimy na lekcję, to nie ma wymówki, że był korek. No bo tak.
Albo autobus nam uciekł.
dokładnie.
<laughs> No, akurat autobus mógł uciec, bo to naprawdę nie wiadomo, kiedy to...
Mógł nie przyjechać, to w ogóle po pierwsze.
Tak, on mógł nie przyjechać.
Nasze drogi w ogóle tutaj w województwie raczej nie szczycą się dobrą sławą. Tu jest beznadziejna w ogóle jakość dróg i strasznie <laughs> słaby asfalt, ale no trzeba przyznać, że tak jest. I jak po prostu się jeździ tutaj, to nie ma tego luksusu wow, autostrada, wow, ekspresówka.
Przynajmniej mamy ścieżki rowerowe.
No, nie ma autostrad.
Nie ma, nie ma. To są po prostu takie drogi między wsią a wsią i między jakimś tam miastem właśnie typu nasze Węgorzewo albo jakieś Kruklanki, nie? Masakra.
Nie ma autostrad, ale ja osobiście uznałabym to trochę za zaletę. W sensie na pewno jest to w jakimś stopniu wada, no bo jakby ta komunikacja jest słabsza, to skomunikowanie z innymi miastami jest gorsze, ale ja osobiście bardzo nie lubię widoku autostrad. Dla mnie to jest po prostu brzydkie. I ja sobie wolę... No nie jestem też kierowcą jeszcze, jeszcze, ale y, dla mnie, no ja, ja lubię sobie popodziwiać jakieś ładne widoki i wolę oglądać brzydkie, no nie brzydkie, no ale wolę oglądać jakieś chatki y, wioskowe przy drodze, niż jechać jakoś po prostu autostradą, gdzie jest pełno betonu i asfaltu.
No.
Dokładnie, ja też się tutaj z tym zgodzę. Ja już naprawdę wolę y, jechać trochę wolniej, trochę dłużej, ale rzeczy, rzeczywiście, żeby widzieć gdzieś tam stodołę, krówkę i inne takie. Także jest ładniej na pewno.
No. Jest tutaj ładnie, ale myślę właśnie, że już będziemy też chyba powoli kończyć, bo tak.
Bardzo ładnie będziemy kończyć. <laughs>
I tak na koniec jeszcze chciałam powiedzieć, że tutaj też, wiecie, jest takie powiedzenie, że rodziny się nie wybiera. No chyba że mieszkasz w Węgorzewie, to znajomych też nie wybierasz, <laughs> bo no po prostu tak wygląda, jest tutaj, nie mieszka tu milion osób, tylko ile mieszka osób w Węgorzewie?
Także trzydzieści tysięcy?
Gdzie? Jakie trzydzieści tysięcy?
Mniej?
Gross! czternaście? I to w
Tak?
No.
całym powiecie!
To trzydzieści w Kętrzynie w takim razie, powaliło mi się.
I wiecie, no naszy, osób w naszym wieku jest no kilkaset.
Tyle, co w szkole widzimy tak
Tak
Tak, tyle co w
naprawdę.
naprawdę i no.
szkole widzimy i no po prostu nie mamy <laughs> za dużego wyboru w znajomych, więc
Jak tu poznać miłość swojego życia?
no dokładnie.
Oj, tu jest, <laughs> tu jest duży problem, przepraszam bardzo.
To jest problem na kolejny odcinek w ogóle. Musimy to
<laughs>
Tak.
zrobić na kole- w kolejnym odcinku.
Dokładnie.
No, więc myślę, że już będziemy kończyć. Żegnamy się z wami niestety.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie.
Tak.
<laughs>
I do następnego.